Cześć, z tej strony Marcin i dzisiaj chcę porozmawiać o chińskiej medycynie, o której mówi się bardzo dużo. Oczywiście są znane takie rzeczy chińskiej medycyny jak akupunktura czy bańkowanie. Ja chcę pomówić o ziołowej chińskiej medycynie i nie jestem tutaj nikim, kto będzie namawiał do takiej chińskiej medycyny, a raczej poszedłem sam przetestować. I chcę powiedzieć o doświadczeniu, które miałem. Moja dziewczyna czasami lubi e, pójść e, właśnie na diagnozę do chińskiego doktora. No i ja, jako że byłem z nią, dziewczyna zapytała się, czy e, chcę, chcę spróbować pójść na, na diagnozę. No to zapytałem się o cenę, bo oczywiście nie chciałem tracić e, pieniędzy. Nie, nie, nie przewidziała, że może być to dużo, więc stwierdziłem, okej, fajne, fajne doświadczenie, um, sprawdzę sobie. Więc w jaki sposób wyglądała diagnoza od chińskiego y, doktora? Y, nie, nie sądzę, że ci doktorzy mają licencję, więc, ale się nazywa e, chiński doktor. Starszy pan wziął rękę i przez kilka minut mierzy puls. E, w międzyczasie e, popalał papieroska i mówi, co jest nie tak. Ja nie rozumiałem, część dziewczyna mi e, przetłumaczyła e, zły temperament na przykład, e, to co pamiętam, e, czy problemy z nerkami chyba, e, plus e, kilka innych rzeczy. Podstawa mnie nie jest dobrze e, zbalansowana. I na koniec ten pan przepisuje właśnie zioła. I po piciu tych ziół te rzeczy powinny ulec poprawie lub e, zostać w jakiś sposób zaleczone. I to jest właśnie ta paczka. W tej paczce znajdowały się cztery paczki. Ja dostałem taki ziół na cztery dni. I to jest wywar na jeden dzień. Ten wywar ja powinienem zagotować i wypić szklankę tego, tego wywaru, mocnego, zagotowanego wywaru. Czyli ja wczoraj już piłem, dziś znowu będę pił, jutro i pojutrze. I chcę pokazać, jak to wygląda. Um, tylko nie wiem, jak tu dobrze wziąć.
Więc dla kogoś nie mającego pojęcia, co tutaj jest, wygląda to jak em, kupa liści, korzeni, drewienek. Nie wiem, czy em, może mogliście słyszeć, na pewno to jest coś takiego jak ginseng, em, różne liście, korzenie różnego rodzaju. Mam również coś takiego, bardzo możliwe, że to są... Pachnie to dosyć słodko, ale czasami mogą znaleźć się jakieś em, odchody, e, czy odchody, mam na myśli przetrawione rzeczy jakichś zwierząt. Mogą to być e, penisy e, jeleni, zdaje się, są jeszcze w chińskiej medycynie. Może to być skóra węża, e, różne suszone e, właśnie jakieś e, żyjątka i tego, jak widzimy, mam tu jeszcze kilka takich. Więc różnego rodzaju, nie ma sensu na tym się skupiać, ale mam różnego rodzaju zioła, patyczki. Sprawdzam, czy jest coś jeszcze takiego y, ciekawego. Więc y, nie wiem, czy to jest ginseng? Może? No i dostałem cztery te paczki, które mam pić. I diagnoza od pana doktora to było osiemdziesiąt dolarów lokalnych, około czterdzieści złotych. Natomiast cztery paczki, czyli cztery reklamówki ziół, to była cena tysiąca dolarów lokalnych, czyli około pięciuset złotych. I ja się zdenerwowałem trochę, znaczy nie powiedziałem, tak wewnątrz się zdenerwowałem, że gdybym wiedział, to bym prawdopodobnie się nie przebadał. Ale to zrobiłem i, i kupiłem zioła, które właśnie teraz piję. Czułem się dobrze przed badaniem. Wypiłem wczoraj wywar. Czuję się też dobrze. Dobrze spałem, ale pewnie byłem zmęczony. Więc e, zmian nie czuję, ale będę pił przez cztery dni. I zobaczymy. Więc e, gdybym znał cenę, mo-, może fajne doświadczenie, ale uważam, że nie byłoby to pewnie warte, ale już e, zrobiłem i piję wywary. Jak to smakuje? Jest bardzo gorzkie. Spodziewałem się czegoś dużo gorszego. Um, no bo są to korzenie, więc ten smak korzeny, prawda, to jest dużo tego do zagotowania, jest jakby dużo tych korzeni, a, a mało, mało później wody, więc to jest raczej gorzkie. I często dają takie rzeczy, to są prawdopodobnie cukierki albo jakieś e, takie suszone, słodkie owoce. Um, więc oni często do takich wywarów dają takie zawiniątka. I to jest na przykład jakiś taki słodki Coś słodkiego? Czy jakiś słodki owoc w papierku. I to można przegryźć, zdaje się. Właśnie kiedy ten smak jest zbyt gorzki, ktoś nie lubi pić takich gorzkich rzeczy. Nie było tragedii. Wypiłem całość wczoraj. Da, da się wypić, jest może nie idealne w smaku, ale da się wypić. Po wypiciu nie ma absolutnie nic. To tak jakby się piło herbatę, tak? Czyli nie ma nawet chyba żadnej kofeiny tam, ani, ani tego rodzaju rzeczy. Po prostu e, picie korzonków. I po czterech dniach, kiedy ja to wypiję, e, będę, moje nerki będą lepsze i według doktora moja potencja będzie również e, o wiele lepsza i nasienie lepszej jakości. Cytując słowa chińskiego doktora, aczkolwiek nie dosłownie, bo e, tylko e, w innym języku. Więc a, to tyle. Do usłyszenia.